Dzień dobry, jestem Wiktoria.
Jestem Kuba, bardzo lubimy Lechię i wierzymy, że ona wygra w następnych meczach. Tutaj jest mój brat Maciek, też wierzy w sukcesy Lechii.
No.
Naszym najlepszym najlepiej grali wszyscy, starali się na tym pięknym naszym stadionie gdańskim. Cieszymy się i wierzymy w ich sukcesy.
No mów. Jestem trzeci raz na stadionie i mogę liczyć, że ten piłkarz, który mi to napisał, może strzelić 4 bramki.
Lechia zagrała dobry mecz, ale nie widzę Rasiaka u nas w drużynie. Absolutnie. Grałbym starym składem z Andruszkiewiczusem, grałbym z Deleu. To jest wybór trenera, ale nie wiem, nie mam pojęcia, co on robi. Nie mam pojęcia. Normalnie nie mam pojęcia, co on robi. Jestem załamany. Normalnie jestem załamany tym meczem. Lechia grała dobry mecz, no ale przegrała 1-3.
Generalnie jestem zażenowana niskim poziomem tego wydarzenia sportowego.
Wynik świadczy o dzisiejszym zespole. Zespół do niczego, zbieranina, bramkarz
Kuchara wywalić.
do wymiany, co niektórzy zawodnicy z nadwagą. Dziękuję.
Kuchara też poproszę. Kuchara też poproszę wymienić. Bardzo byśmy chcieli Ruska, ale niestety kucharowi za mało było kasy. Wzbogacił się na Lechii, jest sprawa dla prokuratora.
To wszystko to mówiłem ja.
Jerzy Wolszon, Lechia Gdańsk.
I Żarówa drugi.
O.
<laughs> Kurde, zatkało mnie. No, Grzechu grał dobrze, ale ogólnie cały zespół starał się, bardzo się starali, a wyszło jak zawsze, czyli nie wyszło. I uważam, że dużo było samodzielnej gry, powinno być więcej podań gry zespołowej, żeby zawodnicy się, no nie wiem, bardziej widzieli na boisku. Takie jest moje zdanie jako kibica. Ogólnie przebieg meczu średni.
Byłam pierwszy raz ogólnie tutaj na tej arenie i no podobało mi się, tylko byłam trochę zdziwiona, myślałam, że wygrają ogólnie, <laughs> więc no słabo, może.
No, również byłam tutaj pierwszy raz na meczu. Ogólnie emocje były dobre, kibicowałyśmy tak troszeczkę, <laughs> ale liczyłyśmy na to, że Lechia wygra, więc...
No staraliśmy się mocno, nie wyszło. Kibice dopisali, jak widać. Nie wiem, co jest grane, dlaczego trener nie wstawił młodych zawodników, bo niby przyszłość Lechii polega na tych nowych zawodnikach. Nic z tego nie widziałem. Tragedia. Zobaczymy, co będzie dalej na następnym spotkaniu w Szczecinie. Stawiam ciężkie tyły. Bardzo przepraszam jako kibic Lechii, ale nie widzę tego pozytywnie. Skoro Bobo nie zmieni taktyki i nie wstawi młodych, nie da szansy pograć młodym, to nic z tego nie będzie chyba.
Mecz co? Wynik mówi sam za siebie, 1-3.
Obrona, wydaje mi się, nie trzymała za bardzo szyków, chociaż widać, że Brożek jednak potrzebuje trochę jeszcze chyba się dograć z tą drużyną. Mamy nadzieję, że Brożek z Bieniukiem jednak utrzymają to trochę i przynajmniej będziemy grać na zero z tyłu. No co dużo
Mamy nadzieję, że będą też więcej grali przez Razaka na przykład w pierwszej połowie.
Tak, to było bardzo widoczne, że ten atak z pomocą jeszcze niezbyt był zgrany chyba, bo jednak Razak sobie stoi na prawej stronie, jest przestawiany na lewą i tak do niego te piłki nie lecą i tak.
Mamy też nadzieję, że więcej uspokojenia w grze obronnej, doświadczenia i może coś z głowy wniesie Bieniuk od przyszłego meczu.
Jak najbardziej. Natomiast no, wielkie rozczarowanie Rasiak mimo wszystko, chociaż nie byłam pozytywnie nastawiona do jego transferu. Natomiast kilka akcji, no niestety w jego starym stylu, niezbyt chlubnym, szczerze mówiąc, jak na jego nazwisko. No ale oby coś się ruszyło. No
W Szczecinie musi być lepiej.
W Szczecinie, a przynajmniej u nas z Piastem Gliwice.